Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale prywatne L cztery kropka p l. Dzisiejszy odcinek dedykuję wszystkim firmom, które mają umowę P P K. To właśnie dla Was, dla Waszych pracowników jest ta oferta. Ja nazywam się Marcin Dudek, zawodowo zajmuję się zarządzaniem ryzykiem ubezpieczeniowym i zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Moi drodzy, specjalne nagranie właśnie dla Was, dla wszystkich firm, które obsługuję, które mają aktywne P P K. To nie znaczy, że pracownicy są aktywni w tym P P K, ale macie umowy po prostu podpisane za naszym czy moim pośrednictwem. To dla Was i dla Waszych pracowników jest ta oferta. W ostatnim czasie dostaję informacje, telefony, maile, gdzieś tam przesyłacie mi oferty, żeby się do tego odnieść i zwracacie uwagę, że trzymam się tej kwoty sto złotych. Moi drodzy, na dzień dzisiejszy ta kwota sto złotych, zresztą tutaj macie przykład bardzo dobry, właśnie umożliwia nam to, że mamy zakres ubezpieczenia, w zasadzie wszystkie zakresy ubezpieczenia w ramach polisy. I naprawdę ta polisa jest bardzo, bardzo dro-, dobra, chroni ubezpieczonego i jest zakres assistance, gdzie rodzina ubezpieczonego ma możliwość korzystania z prywatnych wizyt lekarskich i rehabilitacji. I to jest super. No i to jest w kwocie stu złotych. I nie da się, moi drodzy, zrobić tego taniej. Taniej zawsze będzie się wiązało z niższymi sumami ubezpieczenia albo z wyrzuceniem z tej oferty pewnych zakresów. Jeżeli ty w tej ofercie tych zakresów nie widzisz, to niejednokrotnie nie wiesz, że one w ogóle są. I na tym przykładzie dwóch wariantów zobaczycie i zresztą widzicie, jaka jest różnica. Jest wariant za sto złotych i wariant za osiemdziesiąt. Moi drodzy, dwadzieścia złotych różnicy, ale różnica w sumach ubezpieczenia dochodzi nawet do pięćdziesięciu procent. I czy warto, a niektórych zakresów w ogóle nie ma, i czy warto na tym oszczędzać? Nie traktujmy tego w kategorii oszczędzania, bo potem się okazuje, że jak dochodzi do zdarzenia, to gdybym ja wiedział, ja wiedziała, to te dwadzieścia złotych, te nawet pięćdziesiąt złotych, panie Marcinie, to byśmy nawet płacili. Ale to już jest po zdarzeniu ubezpieczeniowym. My musimy zabezpieczyć siebie przed zdarzeniem ubezpieczeniowym. I już Wam mówię, jak skonstruowana jest ta oferta i co tam w środku jest. Moi drodzy, wariant pierwszy, wariant drugi to y, sumy świadczeń. Widzicie, zgon ubezpieczonego z dowolnej przyczyny sto tysięcy i pięćdziesiąt tysięcy. No, dwadzieścia złotych różnicy, pięćdziesiąt tysięcy złotych w sumie ubezpieczenia. Jak dla kogoś ktoś nie chce płacić tych stu złotych, może wybrać ten oś-, za osiemdziesiąt, ale no, Jest bardzo duża różnica w tych wariantach. Uszczerbek na zdrowiu, zwracałem już wielokrotnie uwagę na, te, na, na odnośnie uszczerbku, że jest tutaj uszczerbek każdy, bez definicji trwałego. Normalnie w ubezpieczeniach macie trwały uszczerbek. Tu jest uszczerbek, czyli każde skręcenie, zwichnięcie, złamanie, które nie powoduje następstw trwałych, jest traktowane jako uszczerbek na zdrowiu. Diagnostyka obrazowa w N W. Tu jest od razu diagnostyka obrazowa, nie muszę nic dodatkowego dokupić. Mam od razu diagnostykę obrazową, pełną diagnostykę po zdarzeniu ubezpieczeniowym w następstwie wypadku. Jest tutaj tomograf, rezonans i cała diagnostyka obrazowa. Dodatkowo jeszcze wizyty lekarskie, również one są w, po N N W. Dodatkowo w tym zakresie naszym uszczerbkowym, nazwijmy to. Uwaga, jest już tu w ramach tego N W organizacja i pokrycie do czterdziestu zabiegów rehabilitacyjnych, ale rehabilitacja tu jest dla ubezpieczonego, osobna jest jeszcze w assistance dla całej rodziny i dla ubezpieczonego. To jest po zdarzeniu wypadkowym czterdzieści zabiegów. Kolejna, yy, kolejna rzecz, niezdolność do pracy w N W choroba, poważne zachorowania, choroby zakaźne, uwaga, prediagnoza. Jest to jedyne towarzystwo ubezpieczeniowe, wariant numer jeden, gdzie w przypadku podejrzenia, moi drodzy, podejrzenia poważnego zachorowania uruchomiona jest pełna diagnostyka łącznie z konsultacjami medycznymi. Czyli to jest ta prediagnoza. Leczenie specjalistyczne jedenaście procedur. Tutaj mam na myśli, jeżeli chodzi o procedury, na przykład chemioterapia, radioterapia, wszystkie te terapie, jest ich jedenaście. Za każdą rozpoczętą tą terapię wypłata świadczenia pięć tysięcy złotych, to jest jako le-, leczenie specjalistyczne. Powtórna opinia medyczna, moi drodzy, super sprawa, powtórna opinia medyczna, bo zwracam uwagę, że to jest zagraniczna. Macie w tym tłumaczenie dokumentację, wysłanie tych dokumentów do placówki, która specjalizuje się w danej jednostce chorobowej, wraca to do nas, znowu jest to tłumaczone i mamy pewność co do metod i możliwości leczenia naszego poważnego zachorowania, bo być może za granicą będą zupełnie inne metody, inne, inne lekarstwa po prostu, inna procedura w ogóle medyczna niż w Polsce i daje nam to niesamowite możliwości, aby powrócić właśnie do zdrowia.
Szpital. Szpital, moi drodzy, od samej wizyty, czyli trafiacie do szpitala, choćby na diagnostykę, nie wiem, jamy brzusznej, jest zrobione U S G, wychodzicie po godzinie dwóch, trzech i jest to traktowane jako jeden dzień pobytu w szpitalu. E, oczywiście jest O J O M, rekonwalescencja, to wszystko jest. Świadczenie lekowe to jest świadczenie lekowe, dodatkowa kwota dwieście złotych, która jest wypłacana do pobytu w szpitalu. I teraz najważniejsze, moi drodzy, assistance, ten assistance rodzinny, medyczny, to daje no, pełen obraz już tego ubezpieczenia, najważniejsze rzeczy wyciągnąłem. To są prywatne wizyty lekarskie i rehabilitacja, tam ich jest jeszcze więcej, ale to są najważniejsze rzeczy. Limit na każde zdarzenie, podkreślam, na każde zdarzenie, a nie w ciągu roku, na każde zdarzenie, na każdą osobę dziesięć tysięcy złotych. Prywatne wizyty lekarskie w N N W nielimitowane, wizyty lekarza, pediatry i internisty po trzy dla każdego członka rodziny w okresie dwunastu miesięcy, tych polisowych, po trzy dla każdego, internista i pediatra, i to również mogą być wizyty domowe, i po trzy do wszystkich pozostałych specjalizacji medycznych, czyli każdy z nas, ja, moja żona, moje dzieci, mamy po trzy wizyty w ciągu roku dodatkowe do pozostałych lekarzy specjalistów. Rehabilitacja w wypadku dodatkowa. To jest coś innego tutaj. To jest dodatkowa z tym limitem dziesięć tysięcy złotych na każde zdarzenie. Dla mnie, jako dla ubezpieczonego i dla wszystkich moich członków rodziny. I w stanach chorobowych, czyli tych zapalnych, problem z kręgosłupem szyjnym, piersiowym, lędźwiowym, barki, biodra. Tu mam zagwarantowaną rehabilitację, ja i wszyscy moi członkowie rodziny z limitem dziesięć tysięcy złotych na każde zdarzenie. I moi drodzy, taka ważna uwaga. Zwracam uwagę, że te wizyty i rehabilitację ma zapewnioną cała moja rodzina, czyli ubezpieczony i wszyscy członkowie rodziny. Więc jeżeli moja żona, partner, partnerka również będzie miała tą polisę, to wszystkie wizyty i rehabilitacje mamy podwójne. Więc opłaca się, aby współmałżonek bądź też partner również miał tą samą polisę, bo te wizyty mamy podwójne. I tu jesteśmy y, zabezpieczeni. Są osoby, które nie korzystają w ogóle z prywatnych wizyt lekarskich i rehabilitacji przez rok, dwa, trzy. Jak następuje kumulacja, to chodzą od lekarza do lekarza i chodzą na rehabilitację, bo tu ich boli bark, tu ich boli biodro, y, mają problemy z kręgosłupem lędźwiowym. Zresztą kto dzisiaj nie ma problemów z kręgosłupem, więc mają rehabilitację i chodzą na zabiegi raz w tygodniu i super się czują i y, dziękują po prostu, że tą polisę sobie zamienili z towarzystwa X na nowoczesną polisę właśnie tą w tym zakresie stu złotych hybrydową i dzisiaj każdy z nich mi potwierdza, że te sto złotych to był strzał w dziesiątkę, po prostu, że przedstawiłem im tą ofertę, a oni zdecydowali się po prostu na zamianę polisy, którą już mieli, na tą nową polisę hybrydową. Urodzenie dziecka, moi drodzy, zgon rodziców, teściów. Tą ofertę zamieszczę na naszej stronie prywatne l cztery kropka p l w zakładce ubezpieczenia grupowe. Tam ją znajdziecie, będzie, będzie to gdzieś wyszczególnione, że będziecie wiedzieć, że to jest ta oferta. Jeżeli będziecie zainteresowani, to poproszę zwrotnie na maila. U góry macie adres mailowy na maila. N I P firmy, ilość pracowników przystępujących do danego wariantu, bo może się okazać, że na dziesięciu pracowników dwóch nie chce, pięciu chce za sto złotych, a trzech faktycznie chce za osiemdziesiąt złotych. To mi tylko napiszcie, żebym miał przygotowane, żebym wiedział, jak mam tą ofertę skonfigurować. I tu łączna ilość pracowników, bo chcę wiedzieć, ile jest łącznie pracowników, bo nieraz jest tak, że do polisy przystępuje, nie wiem, piętnastu, ale dwudziestu jeden jest w firmie. Chciałbym wiedzieć, to nie jest, że statystyka, ale chciałbym po prostu to wiedzieć, co ewentualnie mogę jeszcze podpowiedzieć, żeby ewentualnie zachęcić tych pracowników, żeby oni byli. Ta oferta, mówię, to jest, to nie jest sztywna oferta. Jeżeli będziecie cokolwiek chcieli zmienić, jak najbardziej napiszcie wtedy do mnie i jak najbardziej możemy tą ofertę jeszcze bardziej dopasować do Waszych potrzeb. Nie szedłbym w kierunku tutaj zbijania tej ceny, bo naprawdę nie ma jak zbijać tej ceny. W tej polisie występują jeszcze pakiety specjalistyczne dodatkowe, ale to one są później, to są kolejnym etapem, bo one nie są obowiązkowe. Więc na razie skupiłbym się po prostu na tej, na tej ofercie, tą, którą teraz tutaj przed sobą widzicie. Także życzę Wam owocnych, jak zawsze owocnych przemyśleń. Zweryfikujcie te, te polisy, choćby tylko pod kątem tych dwóch najważniejszych rzeczy, czyli uszczerbek na zdrowiu z definicją uszczerbek na zdrowiu bez trwałych następstw, to jest tutaj, i właśnie tym asystansem medycznym, bo on robi całą tą, tą robotę, jeżeli chodzi o polisę ubezpieczeniową. Ja Wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.